Mecz dzisiaj do jednej, do jednej bramki, też no, trener trochę poeksperymentował, natomiast twoim zdaniem mieliście tutaj szansę nawiązać walkę z Polonią, czy na ten moment po prostu wicelider jest dla was za mocny?
Myślę, że w pierwszej połowie pokazaliśmy, że graliśmy jak równy z równym, mieliśmy też swoje okazje, e, które mogliśmy e, wykorzystać. No, bramkarz dzisiaj e, gości, fajne dwie interwencje, które myślę e, utrzymały ten wynik i po prostu jak już nie strzeliliśmy, nie nawiąza-, nie nawiązaliśmy kontaktu e, przy jeden zero, no to potem już w drugiej połowie poszło.
Głowy też trochę przy tym czwartkowym meczu, no bo dla was w zasadzie można powiedzieć granie trochę w tej trzeciej lidze się skończyło w tym sensie, że, że raczej nie musicie się za siebie oglądać, a, a przypuszczam, że ten puchar to dla was w tym momencie cel numer jeden.
No tak, no to był mecz, żeby dać szansę jednak tym osobom, które troszeczkę mniej grają, a pierwszy skład, żeby troszeczkę odpoczął, troszeczkę głowy odpoczęły psychicznie i fizycznie i myślę, że w czwartek w pełni sił przystąpimy do